There's new D N A information on the Paracas elongated skull.
Pojawiły się nowe informacje D N A o wydłużonych czaszkach z Paracas.
That's a, a, a group of skulls, three hundred of them, that were excavated in Peru in nineteen twenty-eight.
Jest to grupa trzystu czaszek, które odkryto w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku w Peru.
Now, you can see from the pictures that they're abnormal looking.
Jak widać na tym zdjęciu, wyglądają one kompletnie nietypowo.
There's three hundred of these skulls that were found buried together, and they all have these abnormal heads.
Te trzysta czaszek znaleziono pogrzebane razem. Wszyscy mieli takie właśnie nietypowe głowy.
And the,
Moja pierwsza reakcja była taka.
So my, my first reaction when I saw this was, oh, but there are some cultures where this is considered beautiful and the
O, ale są pewne kultury na świecie, które uważają to za coś pięknego
right?
cultures actually elongate their skulls.
i sztucznie próbują sobie wydłużać głowy.
Yes.
Ale powiedz nam, dlaczego nie jest to tutaj wyjaśnieniem.
But tell us a little bit about why that is not the explanation for this.
Well, this is what they're finding.
Właśnie do takich wniosków dochodzą.
First of all, in, in regards to that, the, the capacity uh, the, inside the skull is larger than a normal human skull.
Pojemność wewnątrz czaszek jest większa niż jest to w przypadku normalnych ludzkich czaszek. A więc jeżeli mieliby zrobić to, o czym mówiłaś,
So if they were to do that, what
Mm-hmm.
to mogliby zmienić w ten sposób kształt czaszki, ale nie objętość mózgu w jego wnętrzu.
you're talking about, it would reshape the skull, but it wouldn't change the volume of the brain inside the skull.
Te czaszki są o dwadzieścia pięć procent większe i o sześćdziesiąt procent cięższe.
These are twenty-five percent larger and sixty percent heavier. That much,
O, sześćdziesiąt procent
Ooh, sixty percent.
yes.
Huge difference.
to wielka różnica.
And, and that, that alone is enough to make you go, oh, what's, what's going on
I już to samo w sobie powinno cię bardzo zaskoczyć.
Mm-hmm.
there? But the D N A evidence that came out, uh, to put this in perspective, these skulls are three thousand years old, and uh, the pyramids of Egypt are around four thousand years old.
I wyniki D N A, które opublikowano. Może żeby umieścić to w perspektywie. Te czaszki mają jakieś trzy tysiące lat, a piramidy w Egipcie mają jakieś cztery tysiące lat.
And uh, what they came out with was this.
Wyniki, które otrzymali, są takie.
The researcher, who is, uh, who is uh, named Brien Foerster, he hired a D N A uh, geneticist to look into this, who said this.
Badacz o imieniu Brien Foerster zatrudnił genetyka, którego zadaniem było zbadanie D N A tych czaszek. I ten genetyk ogłosił coś takiego.
It had mitochondrial D N A with mutations unknown in any human, primate, or animal known so far.
Miała mitochondrialne D N A z mutacjami niesportkanymi u żadnego człowieka, ssaka naczelnego ani zwierzęcia poznanego do tej pory.
But a few fragments I was able to sequence from this sample indicate that if these, if these mutations will hold, we are dealing with a new human-like creature, very distant from the Homo sapiens, Neanderthals, and Denisovans.
Kilka fragmentów, które zsekwencjonowałem, wskazuje, że jeżeli te mutacje się utrzymają, to mamy do czynienia z zupełnie nową istotą człowiekopodobną. Bardzo odległą od Homo sapiens, Neandertalczyków i Denisowian. Nie jestem pewien, czy będzie w ogóle pasować do znanego drzewa ewolucyjnego.
I am not sure it will even fit into the known evolutionary tree. What? Uh, so this is incomplete. It's not an entire, he's
A więc to nie jest pełna sekwencja,
It's not an entire D
saying the, the samples that he's
ale te
N A sequence.
gotten,
fragmenty, które zbadał,
Yeah.
there's this indication that, yes, these are, there's uh, some human-like D N A that they cannot connect to previously known D N A.
zdają się zawierać D N A podobne do D N A człowieka, którego nie są w stanie połączyć z niczym, co do tej pory poznano.
And, and of course, a lot of people, skeptics, are gonna, you know, criticize the actual test or the methods of the test or the, you know, um,
Oczywiście sceptycy będą krytykować test albo metody testu. Co powinni robić?
Which, which they should, you know.
sure, yes. But, you know, even, even, even the, the part about the volume of the, uh, the volume of the brain is, and the weight of it is enough to make, to make me lean in the direction of like, okay, there might be
Tak, to prawda, ale już nawet sam fakt, że te czaszki mają większą objętość i że są dużo cięższe, sprawiają, że skłaniam się w kierunku tego, że jest tam coś więcej.
Even,
something there.
I nawet wizualnie one wyglądają jak zrobione w Photoshopie.
even visually, I mean, these things look photoshopped or so long like any human skulls. Like they, I, that is, I mean, so incredibly long.
Są tak niesamowicie długie.
Yeah, and there's three hundred of the entire population of this
Jest ich trzysta, cała populacja. A włosy?
Hair?
area. Yeah, this is compared with a normal human skull.
Tak, i to jest tutaj porównanie z normalną czaszką człowieka.
And as you said, the, the you know, the um, skull modification that certain uh, cultures do Um, some suggest that it is to emulate these older, this older civilization because they were uh, superior in a way.
A te zwyczaje modyfikowania czaszki, o których mówiłaś, Niektórzy sugerują, że jest to próba odwzorowania tej starszej cywilizacji, która była w jakimś stopniu lepsza.
So the elite would try to make themselves look that way.
I że elita próbowała się do nich upodobnić.
That's what's being supposed.
Niektórzy właśnie to sugerują.
I'm not saying I believe that, so don't go flaming me down in the comments, all right?
Ja nie mówię, że ja w to wierzę, a więc nie atakujcie mnie w komentarzach.
Uh, Foerster says this: from the doctors that I've spoken to, they have said that you can alter the shape of the skull, but you cannot increase the size of the skull.
Foerster mówi coś takiego. Z moich rozmów z doktorami wynika, że można zmienić kształt czaszki, ale nie jej objętość.
The skull is genetically predetermined to have a certain volume.
Objętość czaszki jest z góry określona przez D N A.
And um, he, he's saying, you know, he needs more money to do a full, full genetic uh, genome study, which would cost about a hundred thousand dollars.
Mówi, że potrzebuje więcej pieniędzy na przeprowadzanie badań całego genomu, co będzie kosztowało około sto tysięcy dolarów.
So he's trying to raise the money to do that, look for an angel investor.
A więc próbuje zebrać te fundusze, szuka anioła inwestora.
Until then, he says, um, I've had many different ideas, but I've been waiting for actual D N A analysis, and this has taken an incredible long time, due to lack of funding.
Miałem wiele różnych pomysłów, ale chciałem poczekać na wyniki badań D N A, co zajęło niesamowicie dużo czasu, głównie z braku funduszy.
But he says he's, his intent is simply to find the truth as to who these people were.
Moje intencje to poznanie prawdy na temat tego, kim byli ci ludzie.
I find it fascinating.
Mnie to
Absolutely.
I want to know.
fascynuje, ja chcę wiedzieć.
So uh, I hope, I hope we find out more.
Miejmy nadzieję, że dowiemy się więcej.